Czy zdarzyła Wam się kiedyś taka sytuacja, że kupiliście sobie nowy materiał do drukarki trzy D i nie umieliście go skalibrować? Próbowaliście to zrobić wiele razy różnymi opcjami, różnymi ustawieniami i nigdy nie dało się idealnie niczego wydrukować? No mi się to właśnie zdarzyło i chciałbym Wam pokazać, w czym był problem. Nie wpadniecie na to, co się stało. Mam swoje ulubione filamenty od marek, które znam, natomiast czasami wolę zaryzykować i kupić sobie nieco tańszy filament, bo może się okazać, że jest równie dobry, a przy większej ilości no, da się troszeczkę zaoszczędzić. W tym przypadku zainwestowałem w markę jayo i niestety, ale jest ona z Chin. Ale wiele filamentów jest produkowanych w Chinach, więc my mamy nadzieję za każdym razem, jak zamawiamy, że będzie dobrej jakości. Tym razem padło na P E T G, czyli filament, który jest teoretycznie odporny na większość takiej domowej chemii, wysoko temperaturowo jest odporny i jakby wygląda całkiem ładnie, jak go wydrukujemy, bo się błyszczy, tak? No to zamontowałem filament do drukarki i zaczęliśmy prostą kalibrację od wieży temperaturowej. No i niestety tu zaczynają się schody. Trzy wieże temperaturowe pokazywały mi wiele problemów z nitkowaniem, z retrakcją. Później kolejne wieże z retrakcją niestety totalnie nic nie wskórały tutaj. Nie było idealnego ustawienia do tego filamentu. No to pomyślałem sobie, może przepływ jest za duży. No to zrobiłem kalibrację przepływu. Potem zrobiłem kalibrację ciśnienia, symulacji ciśnienia. Potem stwierdziłem, że po prostu coś jest nie tak z tym filamentem. Może jest mokry, ale był idealnie zapakowany. Naprawdę wszystko wyglądało świetnie. Rekomendowana temperatura to było między dwieście trzydzieści a dwieście pięćdziesiąt stopni, dyszy oraz stół około osiemdziesiąt stopni. Ze stołem udało mi się zejść do sześćdziesięciu stopni. No i tutaj już się zapala pierwsza kontrolka. Dalej, kiedy próbowałem z tymi wieżami temperaturowymi, okazuje się, że dwieście stopni dla tego petu to jest całkiem dobra temperatura. Wszystko wygląda świetnie. Adhezja wszystkich warstw jest naprawdę dobra. No i to jest druga kontrolka. Co jest nie tak? Troszeczkę researchu w internecie i zrobiłem ostatni test, czyli test octanu etylu, czyli takiego domowego zmywacza do paznokci. No i niestety zareagował. Mamy na szpuli nawinięte P L A, gdzie na opakowaniu mamy P E T G, na szpuli mamy nadrukowane P E T G, wszystko wygląda jak P E T G. I rozmawiałem z sprzedającym na Allegro i mamy dwie opcje. Albo ktoś się pomylił w fabryce i nawinął po prostu nie ten filament, albo chiński producent po prostu celowo nawija P L A i sprzedaje go drożej jako P E T G, bo sam filament nie był dobrej jakości. Wydruki wyglądały trochę kiepsko i jakby nawet przy dobrych ustawieniach P L A można kupić za tą cenę naprawdę lepszy filament. Biorąc pod uwagę, że to mogła być pomyłka w fabryce, gdzie po prostu nawinięto na złą szpulę zły filament, yy, oczywiście sprzedający zwrócił mi pieniądze, ja odesłałem filament, nie ma problemu, tylko biorąc też pod uwagę drugą rzecz, że ten filament jest do złudzenia podobny do P E T u, Tutaj mamy jeden wydruk P E T, P L A, czyli to, co było um, omyłkowo nawinięte, a tutaj mamy P E T G oryginalny. I jakby od razu widać, który jest który, ale jak nie mamy drugiego P E T-u obok siebie, to do złudzenia przypomina P E T. Jest tylko mniej błyszczący, jest troszeczkę mniej błyszczący, więc wiecie, jakbym chciał kupić sobie czarny błyszczący filament, to bym nie kupował P L A, tylko bym sobie kupił P E T G. Porównajmy sobie wieże temperaturowe. Z lewej strony mam oryginalny P E T, z prawej strony mamy nieoryginalny P E T, czyli teoretycznie P L A. Zacznijmy od tej, od tej wieży temperaturowej, która na początku sprawiła mi najwięcej problemów. Ustawiłem temperaturę od dwustu pięćdziesięciu stopni i zjeżdżaliśmy coraz niżej. Jak widzicie, im niżej z temperaturą, tym było troszeczkę lepiej. I postanowiłem drukować na dwustu dwudziestu stopniach. I kiedy dwu-, drukowałem na dwustu dwudziestu stopniach, no to zrobiłem test retrakcji. No jak widzicie, ten test retrakcji nie przeszedł za dobrze. E, szczególnie, że to jest Direct Drive Extruder, więc jeżeli zaczynaliśmy od zera milimetrów retrakcji aż do czterech milimetrów retrakcji, to to nic nie zmieniało tak naprawdę, bo temperatura była niezgodna z filamentem. Kolejna wieża, temper-, ta wieża temperaturowa z ustawieniem retrakcji. To było trochę bez sensu, no bo jednak ta retrakcja nic nie zmieniła. I tutaj jeszcze robiłem kalibrację przepływu filamentu, więc stwierdziłem, że prawdopodobnie może za dużo filamentu płynie, skoro retrakcja nic nie daje. I kiedy skalibrowałem ten przepływ, to wydrukowałem kolejną wieżę temperaturową, która wyglądała już nieco lepiej, ale problem jest w tym, problem pojawił się w tym, że jakby najlepiej te, ten wydruk wyglądał przy dwustu stopniach i postanowiłem wydrukować jeszcze jedną wieżę, której niestety nie mam, ale poniżej dwustu stopni ten wydruk wyglądał najlepiej. I kiedy ustawiałem też temperaturę stołu, która okazała się być wystarczająca przy sześćdziesięciu stopniach, coś mi nie pasowało i po głębszej analizie em, tych temperatur i tego wszystkiego zastanowiłem się, co jest nie tak i doszedłem do tego, że co, może po prostu to nie jest em, ten filament, który producent deklaruje, że to jest ten filament. No i się okazuje, że P L A rozpuszcza się w octanie etylu, czyli takim popularnym zmywaczu do paznokci. Może też nie rozpuszcza się całkiem, ale mięknie i sprawia, że można go wygładzić troszeczkę i tak się też stało, bo P E T powinien być odporny na taką chemię I przetestowałem i faktycznie jest odporny na tą chemię. Jak widzicie, na tych dwóch wieżach temperaturowych mamy dosyć rozbieżne temperatury. Tutaj ten P E T był drukowany od dwustu pięćdziesięciu do dwustu dwudziestu stopni, a ten pseudo-P E T od dwustu trzydziestu do dwustu stopni i one wyglądają w tym miejscu bardzo podobnie, z tym, że kiedy przyjrzymy się bliżej, to widzimy, że ten podrobiony P E T, czy tam P L A, jest mniej błyszczący niż ten P E T. Szczególnie dobrze to widać na wydrukach, które zrobiłem tutaj. Tutaj mamy takie mocowanie, mocowanie na wkrętarkę Ryobi. Tutaj mamy P, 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 P L A, tutaj mamy P L A, a tu mamy P E T. No jak widzicie, błyszczą się troszeczkę inaczej, mają inny kolor, też strukturę mają troszeczkę inną w dotyku. Tutaj postaram się to pokazać, może jakoś lepiej. One są bardzo do siebie podobne. Ale też zauważcie, że one się bardzo mocno podwijały. To znaczy tak, P E T się mniej podwijał, teraz tutaj z tej strony mamy P E T. Tam, gdzie jest bardziej podwinięte, mamy P L A, czyli to jest P L A, a to jest P E T. I P E T się mniej podwijał niż P L A. Również kalibracja przepływu przy tym oryginalnym P E T była dużo lepsza i wydruk był nieco lepszy, aczkolwiek jeszcze czeka mnie troszeczkę jakby czyszczenie drukarki i kalibracja, bo mam wrażenie, że to akurat jest ten P L A, tu jest ten P E T. Ten P E T nie wyszedł mi idealnie. Są jakieś dziwne artefakty, tak jakby coś tam było źle ustawione albo zanieczyszczone. Tak samo próbowałem skonfigurować drukarkę do tego, aby nie było widać tych łączeń na warstwach, ale to jeszcze o tym będę mówił w innym odcinku. Przy okazji, nie wiem czy wiecie, ale w Kielcach rozpoczynają się targi Przemysłowa Wiosna dwa tysiące dwudziesty czwarty i rozpoczynają się dziewiętnastego marca, kończą dwudziestego drugiego marca. Będę tam akurat we wtorek, więc jak ktoś by mnie spotkał, to będę miał taką piękną swoją plakietkę wydrukowaną, reklamową, więc możecie podejść się przywitać, nie ma problemu. Będzie dużo wystawców obrabiarek C N C, cięcia laserem, jakiejś robotyki. Oczywiście dni druku trzy D też będą. Z tych znanych marek będzie Prusa Research i U-Bot, czy tam U-Bot, jak go lubicie nazywać, oraz Rosa trzy D Filaments z tych firm, które znam. I będzie mnóstwo innych wystawców, więc nie dziwota, że będzie to trwało cztery dni, bo ciężko będzie wszystko obejść naraz. Wejście online, jak ogarniecie, będzie bezpłatne, inaczej dwadzieścia chyba pięć złotych wyszło. No i parking też jest niestety płatny, dwadzieścia złotych za cały dzień za samochód osobowy, ale można też dotrzeć komunikacją miejską. Tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!